Dobra. Y, znaczy... Y, walcz mi się. Y, siema, siema, z tej strony ja, Tiger. O, ym, a ze mną jest dzisiaj taka o pani. Dobra, ym, mamy Jennifer Free. Y, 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 y. What the... Free. Mm, mm, mm. Pomyślmy tak. Jezu. Halo. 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 Aha, dobra, em, spoko. To co tu mogę powiedzieć? No zaczynamy. To tu mamy jedno, jedną mister Bo. Dobra, em. No to jest gra chowanego. Nie, nie chciałem tego włączyć. Ale... A. No to... Dobra.
Mnie w ogóle słyszysz?
O, dopiero cię usłyszałem. Ulica.
Czekaj, czy to był...
Dobra, to skin.
Ej, dawaj supermarket.
A, bo to mogę... Dobra, supermarket, supermarket. No ja nie. Dobra, ale dziś...
No nie.
W dzisiejszym odcinku jest ze mną... Co, czym ja jestem? Dobra, ym, mogę się zamienić w lodówkę? Może? Torba? Nie. Jak tu się zamienić w coś innego?
Nie.
Nie chcę być koszem. Dajcie mi kosz do śmieci. Ja nie chcę być takim czymś.
Jestem kwiatkiem.
W garażu. Jezu.
Powinnaś mieć tam ten.
O dobra, mam kosz, kosz, kosz. Chcę być koszem.
Ten. Jak? Na. Ale fajną miejscówę masz.
<laughs> A to, to, to ty mnie widzisz? No.
Mnie pali. Jakby byłam koszem, byłam w kuchni, czyli naturalne.
Ja to nie wiem, jak oni mnie nie widzą.
A oni... Ale nie, bo oni, oni od startu, oni od startu.
Free.
Się jakby tu nikt nie wszedł.
Nie no, wszedł ktoś.
Ale podejrzewam, że oni się znają i oni znają to.
Dobra, odebrałem coś sobie. Co to jest za królik?
Tak.
A, nie no, ja to jestem, nie wiem, jakimś the bossem, czy... O Jezu, ruszyłem się przy kimś.
Halo.
Ruszyłem się przy kimś! To było jego ostatnie życie. Dobra. Ej, jesteś?
Jestem.
Mm. Dobra, mamy to. No nie wiem, to zacina czy co. Szukający. A jest to tak.
Czekaj, co?
Tu mamy tak.
A czym ty jesteś?
No ja jestem. Tu mamy takie.
A czym jesteś?
Ja jestem szukającym. Tu mamy takie coś. Tu mamy tak, takie coś. Dobra. Dobra. No nie.
Tłumacz mi, czemu wyglądam jak Jenna?
O Jezu.
To mi tu nie pasuje.
Czyli też jesteś chowający. Y, to się rusza.
Coś tu pres- pasuje.
To jest git. To też mi tak... To tutaj zapasuje. Idę zobaczyć domki. To jest git. Tu jest git. A tu jest też git. Y. Ja za dużo rzeczy nie widziałem. Ty... Czy... Coś mi tu nie pasuje. To to. No aha, dobra, to też nie było. To tak normalnie? Czy ty właśnie odpadłaś?
Nie, zjadłam.
O, życia tu są jakieś poprzewracane. Daj mi jedno. Dzięki. Nie wiem. Chciałem posprawdzać te lilie. Ale No nie.
<laughs>
Co tu podejrzanie wygląda? To. Jezu, widzę, gdzie oni się schowali.
Czekaj. W sumie to może być y, to, co złapałeś, może być duży stół, może być mały
Y. To mi to nie pasuje. I trafiłem.
termit,
Podpowiedź.
ale oni mogą też się w krzaki zamieniać, wiesz?
To było zbyt duża tablica.
Bo masz na przykład po prawej kolekcja z taką, z taką ikoną i tam
Wiem, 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 okej, wiem, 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 to wiem. Dobra, ym. Zobaczmy, ile to już się nagrywa. Nie pytajcie, czemu ja taki jestem teraz taki... O, bo na innych odcinkach bardziej byłem zadowolony, no bo to już jest mój dzisiaj kolejny odcinek, nie wiem. Co to jest ten tryb weryfikacji?
jaka mapa będzie? O. Zo. Po prostu.
Zo.
O.
Zo wygrało.
Po prostu.
Zo.
Z, z, nie. Z. Czemu wszyscy jesteśmy?
Czemu jestem jakimś koszem? <laughs> Czemu ktoś jest żyrafą?
Możesz.
Się ruszam. Nie, nie wiem, co ja zrobię, jeśli ja nie wygrałem. Po prostu mam perfekcyjnie. A co z tobą?
No ja sobie chodzę po mapie.
Oni cię w ogóle widzą?
Widzi mnie jedna, widzi.
No ktoś mi szczura. Ktoś mi chodzi.
Kurczę. Ale wiem, kto jest koszem.
Jakby ktoś cię zna.
Wiem, kto jest koszem przynajmniej.
Ktoś tu wszedł.
Tyle tu było koszy porozstawianych.
Możesz znaleźć. Mo możesz y, pospek y, spectate.
Aha, to jednak...
O nie. Widzę cię.
No i ostatnie moje życie, jak to nie będzie, to, to ktoś, to ja nie wiem. No ja pierniczę, no ja nie wierzę w to.
No ja.
Jak to... Czemu? To jest dziwna mapa tak w ogóle. Aha, aha, aha. Jezu, ktoś skacze żyrafą. Oni tego nie widzą. Oni tego nie widzą, jak ktoś sobie chodzi żyrafą, a jak jakiś mały kosz sobie idzie, to już każdy widzi.
Ale nie, cię w sumie oni są trochę ślepi.
Jakaś wielka żyrafa idzie sobie, nikt jej nie widzi. Jakiś kosz idzie sobie i każdy go widzi.
Tu
Ojejciu. Ferry. Są Co się stanie, jak przejdę? Dobra. Tu jest jedna moneta. Co to? Dobra. Mm.
Nie. Z... Za... Klony. Nie wiem.
Klony, klony, klony.
Dobra, niech będzie może zwykły.
Chciałem klony.
To, to będzie, to będzie tym szczęście. A, nie wiem.
Fny, fy, fny, fy, fny, fy, fny, fy. Fny, fy. Jestem autem. Ja nie chcę być autem. Jezu, jakie słabe rzeczy są.
Jakim cudem to ma być F N F?
Nie wiem, dziwne to jest. No, drzewem z Minecraftem jest.
Um.
Jezu, co ja zrobiłem? F.
Ale wiem, że to nie moja sprawa.
Nie tak widać. Nie tak widać.
Drzewo się ruszało przed chwilą.
No a jak? Musiałem odpaść. Czemu to wszędzie to jest?
Hmm.
Mhm, dobrze, dobrze. O tym wiem. Bombę idę na tamten.
Święta
Co jest? Jabłko. Słodki dom. Ej, jesteś?
Ja cię kręcę. Co, ej? Jesteś?
No.
Musimy głosować na słodki dom, proszę cię.
Jest straszne.
Ja chcę, ja chcę słodki dom, proszę. Jezu, ona teraz pisze. No, ja cię kręcę.
O.
Ej, jesteś? Halo?
Jestem, jestem.
Musimy głosować na słodki dom, proszę.
Ja po prostu...
Ja chcę zagłosować na słodki dom.
To zależy, czy się się wylosuje.
No ja nie mogę. Nie wiem, ona cały czas dzwoni. Halo?
Czy ja sobie skaczę też na fu- na, na trampolin.
Wytłumaczyłaś jej? Ej, wytłumaczyłaś jej?
Co?
Wytłumaczyłaś jej?
Poczekaj.
Okej. Mm, happen, happened, is, mm, mm, mm. Si prawa sono lista, tanto perdelino i sono sono lista. Ja nie wiem, piszę sobie. Prawa sono lista, tanto perdelino i... Klony, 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 dawajcie klony, klony. Klony, klony. Zo. Co wybieramy? Ja wybieram to.
Szkoła? Ja, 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 ja to.
Szkoła. Czemu szkoła wygrała? Co
Nie chcesz później zagrać, może jeszcze.
Czy ja naprawdę...
Wybieramy przedmiot.
Ale jestem słaba.
I co, uwaga, co wybieramy? A, szafki, wszyscy szafki. Rozumiem.
Nie no. Nie no. Oni będą szukać różnych rzeczy. Znalazłam perfekcyjną klasę. Potem znalazłam y, jakiś gościu.
No nie wiem, nie wiem. Cały czas mi ją zacina przez to.
Cze- czekamy, czekamy sobie.
I dobra, zobaczę, ile jest.
Jeszcze cztery osoby.
Dobra, to jest ostatnia runda.
Czy, e, ostatnia runda, dobra. E, ty jeszcze żyjesz?
Ja żyję, ja żyję. Mam taką słabą kampę, oni mnie nie zauważyli. No i mnie widzą. No. Koniec gry. Dobra. A ty żyjesz?
Więc no, chodzi.
Żyjesz?
Żyję.
To gdzie ty jesteś?
Ale nie stanęłam obok półek, przy których jestem, bo jestem niższa. Co się na mnie gapi?
Nie ma.
Nic nie ma. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś, ja się pytam.
Zjedli mnie.
Ale gdzie ty jesteś?
Zjedli mnie.
Jesteś na... Jesteś na spawnie?
Lobby.
Jesteś na spawnie? No.
Jestem.
Gdzie ty?
Nie no.
Nie macie tu. O, dobra. No to my się żegnamy.
Jestem.
No, musisz tak chodzić w kółko.
Mamy.
Mm, no.
Czekaj. Czekaj.
Nawet z nią nie wytrzymam. Nara!